Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza Telewizja Sądecka i Rozmowa Dnia. Najbliższy weekend, czyli dziewiątego i dziesiątego września w Starym Sączu kolejna agropromocja. To impreza organizowana przez Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Karniowicach i stąd dziś obecność mojego gościa, dyrektora tejże instytucji, pan Dominik Pasek. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie, witam panią redaktor, witam telewidzów.
Panie dyrektorze, Agropromocja dwa tysiące dwudziesty trzeci przed nami, tak jak wspomniałam, najbliższy weekend, sobota, niedziela. Ta wystawa już drugi raz odbywa się na terenie Diecezjalnego Centrum Pielgrzymowania w Starym Sączu, tak zwane dla tych, którzy są lokalsami, mogę się tak wyrazić, to są starosądeckie Błonia. Nie mieliśmy okazji rozmawiać bezpośrednio już po zakończeniu imprezy w ubiegłym roku. Czy ta lokalizacja się sprawdza?
No, to ważne pytanie i, i tak odnosząc się do, do, do historycznej już trzydziestej jubileuszowej agropromocji, tak, to myślę, że wszyscy ci, którzy odwiedzili, pomimo kapryśnej aury, odwiedzili i uczestniczyli w tym wyjątkowym święcie, w tej wyjątkowej wystawie, jaką była trzydziesta agropromocja, myślę, że no, myślę, nie mają żadnych wątpliwości, że zmiana lokalizacji wyszła Sądecczyźnie, ale Małopolsce, bo jest to wystawa o charakterze ogólnopolskim, która skupia również i przyciąga rzeszę osób spoza naszego pięknego województwa. Myślę, że, że ucina wszelkie dyskusje i wszystkim powiem tym, którzy czy wątpili, czy, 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 czy nie dowierzali w sukces, myślę, że no, ta impreza, te dwa dni, magiczne dni, które już przeszły do historii, myślę, że rozwiały wszelakie wątpliwości i każda następna, w tym i ta, która za chwilkę, za parę dni, za parę godzin przed nami, myślę, że udowodni to po raz kolejny, ale to nawet nie w tych kategoriach udowadniania, bo, bo jest to święto dla, dla Sądecczyzny, dla mieszkańców tego pięknego, urokliwego miejsca południa Małopolski, ale też dla wszystkich Małopolan, ale też gości i turystów, którzy, jak wiemy, licznie przyjeżdżają na Sądecczyznę, ciesząc oko, ciesząc też i, i tą stronę duchową, tak, bo i wiele zabytków i sakralnych, ale też i piękne krajobrazy, to nasze dziedzictwo krajobrazowe, kulinaria. Myślę, że to będzie te, te kilka dni, za te parę naście, dziesiąt godzin, to będzie po raz kolejny wyjątkowe święto nas wszystkich, tak, bo ośrodek wspólnie z, ze współorganizatorami, czyli Instytutem Zootechniki, Państwowym Instytutem Badawczym oraz Uniwersytetem Rolniczym, to świetny, świetne trio, które, to myślę, ta synergia, połączenie dała widoczny efekt w, w roku ubiegłym i da w tym roku i w kolejnych latach. I tak jak pani redaktor wspomniała, to, to magiczne miejsce i symboliczne dla nas wszystkich, myślę, nie tylko Małopolan, ale, ale Polaków i pamiętna msza święta na, na Błoniach Starosądeckich.
No, myślę, że, że czyni z tego miejsca wyjątkowe. A ta wystawa też jest takim darem i podzięką, tak, dla, dla Pana Boga, że, że nasza małopolska ziemia i nasi małopolscy rolnicy, ciężko pracujący, myślę, że zabezpieczają nie tylko nasze potrzeby, jeśli chodzi o, o kraj, ale też i, i znaczna część nadwyżek jest, jest i cieszy stoły zagranicznych konsumentów. Także jest to swego rodzaju swoiste podziękowanie, ale też święto dla, dla nas wszystkich.
Panie dyrektorze, miejsce na pewno wyjątkowe i ze względów tych sakralnych, o których Pan mówił, i to widok na Makowice też, też rzeczywiście czyni to miejsce wyjątkowym. Natomiast dużą wartością tej imprezy są drogi dojazdowe i miejsca parkingowe. Ta łatwość zaparkowania. Tutaj chciałabym na to zwrócić uwagę, byłam tam dwa razy w ubiegłym roku, w, przez sobo-, byłam w sobotę, byłam w niedzielę. Rzeczywiście nie było problemu z dojazdem, nie było problemu z parkowaniem. Czy logistycznie w tym roku będziecie to układać podobnie?
Cieszę się, że pani redaktor, ale myślę, że każdy, kto, kto odwiedził i chociażby uczestniczył w, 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 w jednym dniu naszej, naszej wystawy, doskonale przekonał się na, na własnej osobie, że, że ta logistyka, która jest bardzo ważna w przypadku organizacji tego typu wydarzeń, wydarzeń masowych, a taki charakter nosi agropromocja, to, to również to, o czym mówimy, czyli miejsca parkingowe, czyli drożność, tak, dróg, a plus sąsiednia bezpośrednia droga, droga czy obwodnica, tak, która no, jeśli chodzi o natężenie, charakteryzuje się dużą częstotliwością, tak, czy, czy, czy jest bardzo, zwłaszcza w sezonie, a jest to wciąż sezon wysoki, jeśli chodzi o, o turystykę, to mimo tego zatory czy korki były no, w, w niewielkim stopniu widoczne, a całe obejście i objazd, droga, droga gminna i drogi dojazdowe do, do samego placu wystawienniczego, do Centrum Pielgrzymowania Opoka, myślę, że, że były atutem, jednym z atutów. Tak? I to też przyświecało nam, pani redaktor, no, szukając tego miejsca, ale długo nie szukaliśmy. Wiedzieliśmy, że, że Stary Sącz i to miejsce magiczne i te błonia starosądeckie, tak jak, jak pani redaktor wspomniała, to, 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 to jest najwłaściwsza lokalizacja, która tylko i wyłącznie posłuży temu, że impreza może się dalej rozwijać, może wyjść na wyższy poziom i z mojego punktu widzenia, być może zabrzmi to nieskromnie, ale naprawdę ci, którzy byli odbiorcami zarówno po stronie wystawienniczej, jak i po stronie zwiedzających czy konsumentów, myślę, że, że doskonale mogli się o tym przekonać. Zwiększyliśmy, powiem tak, do, do ubiegłego roku, odnosząc się do, do, do tej powierzchni, do tego zaplecza, którym dysponowaliśmy, to, to w tym roku jest znacznie większa areał, znacznie większa powierzchnia, wyciągając wnioski, bo my, pani redaktor, nie organizujemy sami dla siebie tej wystawy, tylko dla, dla naszych mieszkańców Małopolski, dla mieszkańców Sądecczyzny, żeby ten komfort spędzenia tego wolnego czasu, najczęściej z całymi rodzinami, To, to żeby to były miłe wspomnienia, nie tylko te zakupowe, nie tylko te w relacjach, w rozmowach z, z, wielu, z wieloma ciekawymi osobami, uczestnikami tego wydarzenia, ale też pod względem nawet znalezienia tego miejsca parkingowego i dojścia, tak, czasu dojścia i drożności tych, tych, tych no, szlaków, tak, czy, czy dróg dojść do, do samego terenu wystawienniczego. Myślę, że, że, że mówię, podnosząc cały czas, to mówimy tutaj o ubiegłorocznej nowej lokalizacji, cały czas się uczymy. To nie, nie, to, to nie jest tak, że Małopolski Ośrodek wspólnie z, ze współorganizatorami i partnerami organizacyjnymi tego wydarzenia osiada na laurach. Słuchamy wystawców, słuchamy wszystkich osób, które odwiedzają teren, teren wystawienniczy, wyciągając wnioski, dostosowujemy się do tych, do tych potrzeb. I tak jest w tym roku. Tak jak powiedziałem, powierzchnia znacznie rozszerzona, a więc no, jeśli powierzchnia, to, to i możliwości też automatycznie rosną, więc myślę, że ten komfort jest bardzo ważny w przypadku takich, takich imprez.
Panie dyrektorze, i przechodząc do tej części wystawienniczej, rolnictwo i promocja rolnictwa, bo to jest impreza promująca rolnictwo przede wszystkim, to jest taka oś, przy której po jednej i drugiej stronie, tak sobie myślę, tam wszystkie pączkują inne dziedziny, ale związane pośrednio bądź bezpośrednio z rolnictwem. Zwierzęta, produkty rolne, płody rolne, nawozy, ale też coś, co wzbudziło ogromne zainteresowanie. Ja sama byłam zdziwiona, że można stać paręnaście minut, patrzeć na przykład na traktor. Pokaz prac polowych.
Tak jest. Myślałem, że pani redaktor zaczepi też o pokaz starej myśli technologicznej, technicznej, bo, bo przypomnę, zaraz nawiążę do, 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 do pytania pani redaktor, ale też pokaz starych ciągników, maszyn i to tak, i to jest powtórzone, nawet powiem, wzbogacone paleta czy, czy ilość tych maszyn, czy tego sprzętu, ciągników w większości, które będą dostępne dla zwiedzających, będzie większa niż w roku ubiegłym, ale sięgamy przede wszystkim do naszej polskiej myśli technologicznej.
I to będzie w tym roku. Tutaj to jest taki element, który się nie zmienia.
Mogę tutaj zdradzić, dla, zwłaszcza dla tych kolekcjonerów czy, czy miłośników polskich marek, naj, najstarszy Ursus, powojenna myśl, co prawda zaczerpnięta, nie chcę powiedzieć od kogo, ale na licencji Lanz Bulldoga, ale Ursus C czterdzieści pięć, myślę, który cieszył się w, w roku ubiegłym. Sam osobiście spędziłem tam kilkanaście co najmniej minut jako, jako pasjonat starego sprzętu, żeby móc usłyszeć dźwięk te, te, tego, te, tej maszyny, tego, tego silnika jednocylindrowego, ale też i, i poczuć tą atmosferę ty, tych pasjonatów, tych osób, które naprawdę cieszą oko, ale i ucho tymi, tymi no, można powiedzieć, zjawiskami, tak, które, No, też nie tylko tak statycznie, że tak powiem, były zaparkowane i stały w tej, tej części, jeśli chodzi o retrociągniki, ale też były pokazy i jeździły po, po, po placu w sposób bezpieczny i sposób bardzo, bardzo, no, jeśli chodzi o rozsądny, żeby, żeby nie, no, nie stwarzać zagrożenia.
Jeździły, tak.
Ale to też to, co pani redaktor powiedziała, pokazy. No, coś, co było nie do pomyślenia ze względu chociażby no, na miejsca ograniczenia, jeśli chodzi o teren, no i też dostępność pola, tak? Bo musi to być pole, które, które jest uprawiane. I, i rok ubiegły pokazał, że, że pokazy polowe dynamiczne ciągników z, z, z agregatami u, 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 u różnej, najczęściej po, polskich producentów, bo staramy się promować polskie marki, no też cieszyły się ogromnym powodzeniem. Wystawa zwierząt to jest ta rola, funkcja edukacyjna. Staramy się przewracać.
Tak, nieczęsta okazja dla niektórych, aby zobaczyć, zwłaszcza te duże zwierzęta hodowlane.
To tutaj w pełni, w pełni z, zgadza się, które no, no niestety, że tak powiem, gdzieś z tego krajobrazu przez laty, przez laty znikały, ale wracamy do tego i wspólnie z, z, z dyrektorem, z, z doktorem Krzysztofem Dudą z Instytutu Zootechniki Państwowego Instytutu Badawczego w Balicach staramy się to odtwarzać.
Znikają, tak.
Nie, nie robimy to przy okazji agropromocji też i to jest, myślę, największa skala, bo jeśli chodzi o ilość zwierząt, które będą się prezentowały, to jest bardzo duża ilość i bardzo duża ilość hodowców naszych z, z Małopolski i nie tylko, ale, ale przypomnę, bardzo duża powierzchnia, w pełni profesjonalnie zabezpieczona pod namiotem, zwierzęta w, w bardzo humanitarny sposób. No, profesjonalna wystawa organizowana przez, przez profesjonalistów. Może to nieskromnie zabrzmi, ale od początku, że tak powiem, organizacji, zwłaszcza w tej, w tej nowej, nowej odsłonie, w nowym miejscu, nam przyświeca ten, ten, ten kodeks i regulamin, którym się kierujemy. I to są rasy rodzime. Wspomnę o polskiej czerwonej, bardzo nam bliskiej rodzimej rasie małopolskiej, o owcy górskiej, tak? To, co przez wiele lat, wiele lat niestety z krajobrazu gdzieś tam zanikało i staramy się to przewracać za pośrednictwem tego wydarzenia, jakim jest agropromocja. Bezpośredni kontakt nie tylko hodowców, bo hodowcy znają na co dzień ten warsztat, tak, i, i te rasy, natomiast osób, które być może w, w, w niedalekiej przyszłości zainteresowane, zwłaszcza docierając też, bo to jest ogromna też i misja i odpowiedzialność dla nas przed tym, tym już doświadczonym pokoleniem, żeby edukować najmłodsze pokolenie, tak? Uświadamiać, czym jest żywność, jak ważny, najważniejszy sektor, jeśli chodzi o, o, o naszą gospodarkę, czyli, czyli sektor rolnictwa, a więc bezpieczeństwa żywności, zwłaszcza w tych czasach takich, gdzie, gdzie za naszą wschodnią granicą no, jest niestety, dzieje się tragedia, jest wojna, to, to, to myślę, że, że ta świadomość obywateli, mieszkańców, nie tylko Małopolski, ale Polski jest, jest Ogromna i za to się należą oczywiście ogromne podziękowania naszym rolnikom, producentom, którzy w pocie czoła ciężko pracują przez cały rok. To jest praca całoroczna. To, to nawet jeśli się komuś wydaje, że, że jak to gdzieś tam ktoś powiedział, w, w polu sobie rośnie samo, to samo nie rośnie. To są też i procesy związane i z, z logistyką, z przygotowaniem, więc myślę, a zwłaszcza dla tych, którzy mają hodowlę, to hodowla to jest siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc o tym trzeba pamiętać, oddając no, honor i, i ogromnie dziękując za to małopolskim rolnikom.
Duże, tak, tak.
To jest ta, tak jak wspomniałem, rola edukacyjna, szalenie ważna, żeby, żeby edukować.
Ta agropromocja to też jest taka płaszczyzna do wymiary, do wymiany doświadczeń. Są y, takie gospodarstwa duże, nie wiem jak to się fachowo nazywa, czy profesjonalne, nie, duże powierzchniowo na pewno, ale są też tacy tutaj chyba charakterystyczni dla naszej Małopolski rolnicy tacy rozproszeni, rolnictwo takie indywidualne, mocno rozproszone i, i, i tutaj też się wymieniają chyba doświadczeniami mocno.
To jest nasz atut, panie redaktor, to znaczy ta bioróżnorodność, ten koloryt. Na szczęście, na szczęście, bo pewnie im większa powierzchnia, tym większe, że tak powiem, przychody, ale też i nakłady, tak? I większy stopień zaawansowania technologicznego, ale ta bioróżnorodność w połączeniu, pani redaktor, i te niewielkie stosunkowo gospodarstwa, bo to średnia w okolicach czterech hektarów, jeśli chodzi o Małopolskę, tu zwłaszcza na, na, na Podhalu, na Sądecczyźnie, jeszcze to rozdrobnienie, tak? Duża ilość drobnych, małych działek czy, czy, czy działek ewidencyjnych, no powoduje też no, zwiększone nakłady, tak? I ta logistyka, dojazd z jednej działki do, do, do drugiej, a mimo tego ta bioróżnorodność, ten kolor i to, że faktycznie też i, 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 i ten charakter, tak, górali i, i sądeczan powoduje, czy, czy Podhalan to, że, że to umiłowanie ziemi i ojcowizny, ale tego, żeby ta ziemia była, ta troska o ziemię i o to, żeby rosły tam uprawy, żeby ta ziemia nasza małopolska wydawała plony, jest bardzo ważna.
Ojcowizny tak zwanej, tak.
I za to też po raz kolejny ogromne podziękowania, bo wiemy też, że, że w naszym krajobrazie w Polsce jest wiele obszarów, które są odłogowane, czy, czy, czy niestety już pół biedy odłogowane, ale no, co, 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 coraz gdzieś tam w krajobrazie widoczne potocznie, niektórzy mówią mimozy, ale nawłoć, bardzo z kolei w cudzysłowie jako chwast, ale jeśli chodzi o pożytek pszczeli, pożyteczna roślina, natomiast no, no, no jest to symptom tego, że, że, że te pola no, przestają być uprawiane, ale na szczęście w mniejszym stopniu albo w niewielkim stopniu dotyczy to Małopolski i za to, za, za tę miedzę, za te pola uprawiane, obsiewane, czy, czy, czy będące pod, pod uprawami, czy, czy plantacjami wieloletnimi, ogromne podziękowania i szacunek, bo, bo, bo to jest nasza, nasza siła i nasza marka. Bo Sądecczyzna to, to przede wszystkim Duże powierzchnie czy połacia sadów produkcyjnych, ale też właśnie hodowla bydła mięsnego, bydła mlecznego. No a do tego potrzebne jest zaplecze, do tego jest potrzebna pasza, do tego są potrzebne powierzchnie zielone, użytki zielone, które, które są właśnie w bardzo no, pieczołowity przez małopolskich rolników dbane, zbierane. Więc mówię, w połączeniu z tymi walorami krajobrazowymi, turystycznymi, chociażby mówiąc tutaj, mając na myśli gospodarstwa agroturystyczne, to, to, to jest to świetne dodatkowe źródło dochodów w, w tych, tych drobnych gospodarstwach.
Ale jeszcze tak marginalnie zapytam, bo była mowa też o tym w tamtym roku. Nie jest to bezpośrednio związane z agropromocją, ale też sobie myślę, że jest poniekąd. Czy wraca moda na, takie, na taką hodowlę zagrodową, drobiu?
Tak jest.
Tak? Jest?
To ba- bardzo dobrze. To, to, panie redaktor, gdzieś tam z tyłu głowy cały czas ten temat i to też wspólny projekt z Instytutem, z panem dyrektorem Dudą. Staramy się poprzez też no, za, za, za chwilę agropromocję, ale też całoroczne imprezy, konferencje, wydarzenia, które dzieją się w siedzibie Małopolskiego Ośrodka Doradztwa czy w siedzibie Instytutu w Balicach. Wydarzenia, które mają promować, zachęcać do powrotu. Tak? Pamiętamy, całkiem niedawno w, w krajobrazie małe, małych gospodarstw przyzagrodowy chów. Ja już nie mówię o tych dużych gospodarskich, o, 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 o bydle czy, czy, czy większym inwentarzu, czy, czy, czy trzodzie chlewnej, ale o, o małych, o drobiu, o kaczkach, o kurach, które no, dają najlepszy, najzdrowszy produkt, tak?
Tak.
Z własnej paszy, z, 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 z własnego areału. Myślę, że to jest coś, co może się stać swoistą modą. A teraz, no, w cudzysłowie, nowoczesne pokolenie, świadome pokolenie konsumenckie poszukuje tej zdrowej żywności, nawet za cenę droższej, wyższej ceny, co zrozumiałe, bo, bo i nakłady są, są wyższe dla, dla producentów, dla, dla, dla rolników, ale myślę, że, że to się bezpośrednio przekłada też na, na nasz budżet. Tak? No, jesteśmy zdrowsi, mniej zużywamy naszych, naszych środków, naszych budżetów domowych na, na, na leki, na różne suplementy. No, lepiej się, zdecydowanie lepiej zdrowo się odżywiać i, i żyć zdrowo, prowadzić zdrowy tryb życia, niż, niż potem chorować czy cierpieć na, na różne, różnego rodzaju przewlekłe choroby.
Dolegliwości, tak.
A to jest no, niestety domena też naszych, naszych czasów. Tak?
Coś, na co jeszcze zwróciłam uwagę w ubiegłym roku i co cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, to jest być może na Sądecczyźnie tutaj u nas tak bardzo lokalnie patrząc, jeszcze ciągle taka egzotyka, ale już nie powiat tarnowski całkiem niedaleki, winna, latorośl i te, te, te uprawy tej winnej, winnice, tak, przydomowe winnice.
Tak jest, winnice, przydomowe winnice.
Do, dokładnie, pani redaktor.
To jest też chyba taka moda, która gdzieś, no to już styl, aha.
Ale to jest też taki styl, tak? Zwłaszcza dla osób mieszkających w, w miastach małych, średnich, tych dużych aglomeracjach, czy to, czy to największej krakowskiej, czy, czy tarnowskiej, czy sądeckiej, to to jest naprawdę też i taki, no myślę, jeśli chodzi o, zwłaszcza o weekend, taka okazja, żeby spędzić ten wolny czas z rodziną, z dziećmi na łonie natury, właśnie wśród, wśród osób, które na co dzień ciężko pracują i, i są winiarzami, są właścicielami winnicy. I to jest też doskonała lekcja i edukacja tych, tych i dorosłych, i, i zwłaszcza młodzieży, tak? Jak powstają te produkty i te pierwotne, i te przetworzone, no, winnice czy, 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 czy przydomowe winnice i, i obiekty, gdzie, gdzie produkowane jest wino z tych owoców, no, myślę, są do, dodatkowym i takim modelowym wręcz przykładem na to, jak dodatkowo pozyskać dodatkowe środki, fundusze w, w tych gospodarstwach. To są winnice, ale to są wspomniane gospodarstwa agroturystyczne, to są gospodarstwa edukacyjne, gdzie potrzeba, i to widzimy też z własnej perspektywy, każdy w większości ma, ma gdzieś tam pod, pod dachem młode pokolenie, latorośl, która, która rośnie i potrzebuje, że tak powiem, też no, do tej lekcji edukacji tego, skąd bierze się żywność, skąd na półkach w sklepie no, jest dostęp do szerokich, tak, do mleka.
Mleko na przykład.
No, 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 ale to, to, to jest niestety też znak czasów, że, że młodzież, zwłaszcza najmłodsze pokolenie, nie wie. Tak? No, myśląc, że mleko jest z kartonu, a niekoniecznie od, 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 od krowy czy, czy z gospodarstwa, które, które przez cały rok ciężko pracuje, żeby, żeby to mleko chociażby zostało. Ale jaka jest droga dojścia do tego, żeby to mleko, żeby ten owoc, czy ser, czy, czy wszystkie inne pochodne, czy masło było wyprodukowane, to musi być ten, ten produkt, musi być ta baza, tak? I, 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 i te akcje, zwłaszcza, nie wiem, czy młodzież przedszkolna, czy, czy szkolna, szkoła, gdzie szukają nawet, są właśnie stąd też wysyp, w cudzysłowie, urodzeń na gospodarstwa edukacyjne, gdzie całe grupy zorganizowane młodzieży czy, czy przedszkolaków jeździ do tych gospodarstw i to jest bardzo, bardzo, bardzo cenne.
Myślę, że szkolna nawet jeszcze, tak.
To jest to nasze dziedzictwo, tak? Wieś, a wieś zawsze tym dziedzictwem się charakteryzowała, nie tylko kulinarem, ale też kulturowym, bo kolory, to co na agropromocji będzie również jednym z elementów, to, to dziedzictwo, to, to koła gospodyń wiejskich, które samymi strojami, samymi obrzędami, przepisami, które z pokoleń na, z pokolenia na pokolenia są przekazywane i coraz to bardzo optymistyczne to, to co, co, co obserwuję, to, to młode osoby, które zapisują się i nawet i doskonale wszyscy wiemy i rzesze panów, które, które biorą czynny udział i wspierają panie, czy, czy żony, czy, czy, czy panie z kół gospodyń wiejskich w tych działaniach, co, co bardzo ważne.
O to miałam pytać, właśnie, to... Tak, oczywiście.
To, to myślę, że, że no to, to jest najcenniejsze, co mamy, tak? Ta, ta, ta tradycja, historia tego, co, co jeszcze całkiem niedawno było, było przez wcześniejsze pokolenia też pielęgnowane, też przekazywane.
Takie powszechne.
To, pani redaktor, samorządy, to, to najbardziej oddolne inicjatywy, to, co dzieje się najbliżej mieszkańców, to szkoły rolnicze, które też kształcą następne pokolenie, to uczelnia, wspomniany prze, przeze mnie współorganizator, jeden ze współorganizatorów, nasza krakowska, jedyna w randze uniwersytetu uczelnia w Polsce, która edukuje już na stopniu, jeśli chodzi o, o edukację wyższą, no, specjalistów w, w, w konkretnych dziedzinach, branżach, czy to hodowla, czy, czy technologie roślinne, czy produkcje sadownicze. Z tych murów, że tak powiem, uczelni, a wcześniej szkół rolniczych wypuszczane jest no, młody, nowy narybek, ci następcy, tak, którzy, mam nadzieję, i to się dzieje przy, przy dużym współudziale nowoczesnych technologii, a, a młodzież no, ciągnie do tych nowoczesnych technologii, nawet w tych drobnych gospodarstwach, które wystarczy wyspecjalizować. I to nie musi być duży areał, czy bardzo duży. Nigdy nie będziemy konkurować z Wielkopolską czy, czy innymi województwami, gdzie to, powiedzmy, rolnictwo jest, jest wielkopowierzchniowe czy, czy, czy towarowe, ale to, to jest nasz atut i wystarczy połączyć te wszystkie walory, o których wcześniej była mowa, o których wspomniałem, z, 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 tym, z tą technologią i z wykorzystaniem, że tak powiem, tej potrzeby mieszkańców Małopolski, tak, żeby, żeby poszukiwać, żeby jeździć, do czego zachęcamy, do kupowania bezpośrednio w gospodarstwach, do skracania do niezbędnego minimum łańcuchów dostaw, tak? Co, co też zmniejsza marżę, ale też i powoduje atrakcyjność tej, tej ceny za produkt, czy pierwotny, czy przetworzony. No i ta rola edukacyjna, że można jechać do, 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 do rolnika i zobaczyć, w jaki sposób i wiele cennych informacji uzyskać od... A agropromocja to, to, to jest ten nośnik, który, że tak powiem, zastępuje. Nie, nie musimy jechać do gospodarstwa, ale możemy tam nawiązać kontakty i potem gdzieś tam te relacje już kontynuować, utrzymywać i do tego zachęcam nie tylko mieszkańców obszarów wiejskich, ale i, i, i małych, i dużych miast, żeby, żeby mogli zapoznać się w jednym miejscu z bardzo szeroką ofertą, ale branżową, bo, bo ta wystawa jest jedyną wystawą w Małopolsce, a śmiem twierdzić, oprócz sąsiednich województw, gdzie koledzy z innych wojewódzkich ośrodków organizują podobne wydarzenia, ale jedyną na pewno w Małopolsce branżową, która skupia instytucje rolnicze, okołorolnicze, branże, bo, bo to nie jest tylko ten produkt krajowy brutto słynny, który, który jest wytwarzany przez samych rolników, ale to, to są, to są firmy, to są podmioty prywatne, to, są, to jest branża przetwórcza, która kooperuje i która wspólnie z rolnikami, z producentami rolnymi wytwarza ten, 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 ten dochód.
Ułatwia, tak? Jest, stwarza krótszą drogę, tak.
Więc o tym trzeba, i to, to, to są podstawowe, myślę, że prawidła ekonomii, że, że, że to wszystko jest powiązane. Ta kooperacja jest bardzo ważna, o, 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 o czym się czasami niektórzy zapominają, że, że to jest wszystko, że tak powiem, no, sieć naczyń połączonych, tak? Że rolnik, ale rolnik jest obsługiwany przez wiele innych branż pochodnych, które, które pracują, chociażby Branża chemiczna, branża przetwórcza, no wiele, wiele sektorów, branża ekonomiczna, tak, bo przecież inwestycje to, to źródła, to dostęp do, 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 do środków, tak, do, do tego, żeby no, inwestować, tak, a żeby inwestować, trzeba mieć pieniądze.
Panie dyrektorze, oprócz tego, tych wszystkich atrakcji czy aktywności, o których Pan już wspomniał, jest to impreza rolnicza i to na każdym kroku podkreślamy. Natomiast tak jak Pan wspomniał, koła gospodyń wiejskich, kiermasze rękodzieła, degustacja potraw, pokaz pie- pieczenia byka, ale właśnie i konkursy, i występy na scenie, i to wszystko, przy czym możemy odpocząć, tak mówiąc, zwiedzając tą wystawę, no bo myślę, że trochę czasu zwiedzenie tej, tego dużego, dużego, dużej powierzchni nam zajmie.
Konkursy. No myślę, że te dwa dni to, to tak idealnie, żeby, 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 żeby zwiedzić cały teren.
No właśnie. <laughs> No właśnie. Są też, jest też ta specjalna strefa dla dzieci, o tym o, też nie powiedzieliśmy, tak, alpaki i tak dalej.
No tak, to mówię, wymieniliśmy pewnie część, po, powiedzmy, że, że cała pozostała reszta, o której nie powiemy, to, to będzie stanowiła ten, ten, ten języczek uwagi i ten, ten, no, tą tajemniczość, tak?
Pewnie procent jakiś tam, tak.
Bo, bo szereg atrakcji, których nie było w zeszłym roku, a będą w tym roku, myślę, że, że, że są też taką podzięką i to mówię, staramy się co, co roku uatrakcyjniać i dokładać, zwłaszcza od, od kiedy jesteśmy w Starym Sączu i mam nadzieję, że ta impreza, no, jestem o tym przekonany, osiądzie na stałe w, w tym krajobrazie i w tym miejscu, bo, bo, bo to miejsce no, jedyne wymarzone z gotową infrastrukturą, z zapleczem, z bazą noclegową, z tą infrastrukturą, o której, z, z, z tym, że tak powiem, z, z tą otoczką logistyczną, tak, o której była mowa, czyli parkingi, drogi dojazdowe, place manewrowe, bo przecież to duży, ciężki sprzęt, który niebawem przyjedzie do, do Starego Sącza i, i chociażby ten sprzęt, te lawety, na których te, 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 te duże gabaryty przyjadą, to, no to, to jest cała logistyka, ale to jest komfort też i wystawców, no i potem myślę, że, że, że ten konsument czy klient, który przyjdzie, chociażby nawet niekoniecznie kupując te drogie sprzęty, ale nawiązując te relacje biznesowe, tak jest.
To są jakieś nowinki takie technologiczne też, tak?
A i czasami to też jest doskonała lekcja poznania czegoś, co, co jeszcze niepoznane, tak? I, i, i niektórzy w ogóle nie mieli pojęcia o czymś takim. To wspomniałem o samorządzie, też nadmienię, że, że partnerem wydarzenia jest województwo małopolskie, najwyższy szczebel, jeśli chodzi o, o administrację tutaj w Małopolsce. Natomiast mówię, będą przedstawiciele gmin, będą przedstawiciele organizacji pozarządowych. No pewnie by długo jeszcze tutaj z, z przyjemnością oczywiście z panią redaktor można było wymieniać, ale, ale oczywiście ograniczenia i czas antenowy jest, jest ograniczony. Natomiast no, myślę, że każdy, kto odwiedzi naszą wystawę w, w najbliższy weekend, znajdzie coś dla siebie. I to nie tylko w jednym obszarze, ale myślę, że w wielu, wielu, wielu ciekawych, interesujących tematach.
Dziękuję serdecznie za tą rozmowę. Widzom, internautom przypominam, Że AGROPROMOCJA dwa tysiące dwadzieścia trzy to już najbliższy weekend, sobota do godziny dwudziestej, jeśli się pomylę, proszę mnie wyprowadzić z błędu, niedziela do godziny osiemnastej.
Ja myślę, ten symboliczne otwarcie i jest bardzo symboliczne. Nikogo nie, wszystkich zapraszamy, nikogo nie będziemy pospieszać, to, to z całą pewnością można edukować.
Można zwiedzać, można się edukować.
Przypomnę, pani dyrektor, jeśli jeszcze mogę zająć parę sekund, że bramy wystawy otwieramy w sobotę dziewiątego już o godzinie ósmej. Zaczynamy tradycyjnie mszą świętą w podzięce za, za plony, za dary i za ciężką pracę rolników. O dziesiątej oficjalne otwarcie, a wieczorem gwiazda wieczoru. Myślę, że to też nie, niespodzianka, chociaż informacja na plakatach szeroko dostępna, to też jest taki ukłon w stronę wszystkich, którzy, którzy i ten akcent tej rozrywki szeroko pojętej dla ucha też sobie cenią.
Na plakatach jest, tak.
Myślę, że w, w tym roku wyjątkowo, bo sobota, tak? Nie, nie na koniec. Myślę, dla tych, którzy też w poniedziałek do pracy, czy, czy gdzieś tam opuszczają Małopolskę, to, to postanowiliśmy, że, że jednak sobota. Myślę, że to będzie taki optymalny termin. Zapraszamy jeszcze raz bardzo serdecznie, dziewiąty, dziesiąty, najbliższy weekend.
Jeszcze raz dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Pan Dominik Pasek, dyrektor Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, był moim i Państwa gościem. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.